Siema. Kolejny odcinek y, dotyczący odpowiedzi na pytanie, które padło w komentarzu. Dlatego, że jakaś dziewczyna tam pytała, co zrobić, jeżeli na skrzyżowaniu skręcamy w lewo i ktoś skręca w lewo. Więc <laughs> wytłumaczę wam po prostu, jak to powinno wyglądać. A druga rzecz, to powiem wam po prostu, jak ustawiać się na skrzyżowaniach właśnie do skrętu w lewo. Dlatego, że też wiem, że z tym po prostu jest tam swego rodzaju jakiś problem. No więc jeżeli chodzi o skręcanie w lewo, to sytuacja wygląda tak, że powinniśmy się z tym samochodem z naprzeciwka, który skręca w lewo, się rozminąć na skrzyżowaniu. I to ciężko powiedzieć tak naprawdę, jak to powinno wyglądać na danym skrzyżowaniu, dlatego że każde skrzyżowanie jest trochę inne, więc po prostu musicie sobie poprzyczajać, jak na przykład zachowują się inni kierowcy, jak oni się ustawiają i, i według tego mniej więcej wnioskować. Natomiast jeżeli chodzi o ustawianie się do skrętu w lewo na skrzyżowaniu, to na pewno powinniśmy wjechać na środek tego skrzyżowania i tak co do idei, to powinniśmy się ustawić w taki sposób, żeby nie blokować ruchu, który jedzie z naprzeciwka na wprost, nie blokować ruchu, który jedzie z naprzeciwka w lewo i nie blokować ruchu, który jedzie za nami na wprost lub chce skręcać w prawo. I od razu Wam powiem, że nie zawsze na każdym skrzyżowaniu się da tak ustawić. W szczególności jak mamy małe skrzyżowanie, to jest problem z tym, żeby nie blokować ruchu, który jest za nami. Więc no po prostu musicie sobie poprzyczajać na danym skrzyżowaniu, do którego miejsca wjeżdżacie. Na pewno szukacie takiego miejsca, żeby wjechać mniej więcej na środek i właśnie, żeby nie blokować tych ruchów. Natomiast na przykład to, co widzicie na filmie, to ja tutaj y, jestem trochę źle ustawiony, <laughs> dlatego że jest to rzecz, z którą walczę ostatnio, bo y, jeżeli ustawiacie się na skrzyżowaniu do skrętu w lewo i macie skręcone koła, to w jednej na milion sytuacji, bo tak naprawdę te sytuacje są skrajne i bardzo rzadkie, ale w jednej na milion sytuacji, jeżeli ktoś by w was uderzył z tyłu w samochód i macie skręcone koła, jesteście samochodem ustawieni lekko na lewo, tak jak ja na tym filmie, to po prostu możecie wylądować na drugim pasie i to może być nieciekawe, nie? No bo na drugim pasie może jechać samochód z naprzeciwka, więc to jest rzecz, z którą ja walczę. Idzie mi coraz lepiej, wydaje mi się, bo coraz częściej na tym się łapię, natomiast jak widać na filmie jeszcze nie ma ideału. No więc możecie sobie zwrócić na to uwagę, żeby po prostu jak się ustawiacie na środku, to żeby stać jednak na prostych kołach i na wprost, a nie tak jak ja, po prostu nawet lekko skręconym w lewo, bo no, żeby się jakoś tam w pewien sposób zabezpieczyć. Także mam nadzieję, że sobie poradzicie na skrzyżowaniach. Jest to trochę metoda prób i błędów, tak, także próbujcie, jeżeli się pomylicie, to następnym razem na danym skrzyżowaniu po prostu starajcie się ustawić lepiej. No i oby do przodu. Dzięki, na koniec zachęcam do subskrypcji kanału. Jeżeli mielibyście jakieś pytania, no to dawajcie w komentarze. Trzymajcie się mocno. Siema!